Na zakończenie mszy świętej o osiemnastej trzydzieści w kościele świętego Marka w Krakowie śpiewają zebrani O Maryjo, Królowo nasza, prowadź nas, Królowo pokoju. Mamy ołtarz świętej Zofii, tam jest chyba Hieronima. Tu właśnie widać ołtarz główny z krzyżem. Podobno on przypłynął Wisłą jako jeden z trzech. To jest chyba pamiątka chyba Bojanowskiego, prawda? Edmunda Bojanowskiego. Tu jest pomnik Michała Archanioła z mieczem depczącego smoka, prawda? Tu jest chyba Giedroycia, ale głowy nie dam. Czyli to jest wizerunek. Natomiast tu jest ołtarz główny i bardzo ładna ambona, prawda? I tam z boku jest nagrobek, a może i grób błogosławionego Michała Giedroycia. No to taka migawka z kościoła świętego Marka w Krakowie. No i bardzo fajne kwiatki przy okazji. Amen.